O Jacku, to przychodzi mi do głowy takie powiedzenie, że jeżeli w życiu robisz to, co lubisz, to nie przepracujesz ani jednego dnia. Lubi. Tak mi się wydaje. Jeśli myślę o Dorocie, jestem pewien, że jest to bardzo ciepła i otwarta osoba. Że jest to osoba, która życzy dobrze otwartością. Ma sukcesów. Życzę, żeby to miejsce było przepełnione klientami. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zawsze wręczamy szpadę.
Koleżanka, daję i mówi na dorobek. Propozycja dla mnie. A kiedy podzieliłam się tym pomysłem z moim mężem, usłyszałam: świetny pomysł. I wiecie, wzruszam się, ale chciałabym Jackowi podziękować, bo wiem, że gdybym miała partnera, od którego usłyszałabym wtedy: daj spokój, na co się porywasz, to nie wiem, czy bym mnie wpuściła. A Jacek zawsze mnie wspiera, zawsze jest przy mnie i mobilizuje mnie do działania. I wiem, że gdybym była żoną kogoś innego, to być może byłabym zupełnie inną kobietą. Chciałabym podziękować szczególnie tym pracownikom naszym, które się angażowały tutaj w powstanie tego sklepu. Dziękuję Lucynce, Marcie, Ani, Magdzie, Beatce, Gosi.
Podmiotem i osobą, która stworzyła coś takiego jak Rank Progress, dzisiaj będącym, tu się pochwalę, będę taki mało skromny, nazwano nas liderem w branży komercyjnej na dzień dzisiejszy, patrząc na ilości metrów kwadratowych powierzchni, które budujemy, i mamy jeszcze w trakcie budowy dzisiaj dokładnie 17 nowych centrów, które budujemy. Rank Progress tworzy taką spółdzielnię, która pomaga tworzeniu tym centrum. I wszystko, co mogę teraz na koniec powiedzieć, to przede wszystkim życzyć Państwu sukcesów, wielkich wyników.